Yo, siemanko, z tej strony Adam i dzisiaj gramy w Plants vs Zombies! Gramy w Plants vs Zombies, tak! W epicką gierkę, czyli w ogóle niech zgadnę, on strzela mózgami. Nie! Aha! Aha, on strzela mózgami. Co za dziwactwo. Dobra, musimy załatwić wszystkie kwiatki. Złe kwiatki, gdzie są kwiatki? Zabić kwiatka. A, la, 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 la. Czemu ja wypadłem poza mapę? What? What think? What think? Oh my god. Wypadłem poza mapę. Bój. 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 Bój, bój, bój. Channel. Dobra, chociaż takiego zombiaczka sobie weźmiemy i... Czemu? Flag zombie, nie możemy flag? Spawny, Jezus Maria, czemu to tak długo trwa? Czemu nie mamy drugiego życia? No. La, la, da, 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 da. Na, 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 na. Na, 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 na. Weźmy się w ogóle zresetujmy. I... Nikt nie chce mnie we friendach. Ale to trochę smutno. No serio, tego też nie możemy. Jezus. Dobra, nie wiem, za nic to chcę. Co się w ogóle... Dodać sobie można. O co tutaj chodzi? Teraz nawet tego. Ta gra się naprawdę laguje. Ja chyba nawet muszę wyjść i od nowa tu wejść, bo ja nie rozumiem, o co tutaj się dzieje, nie? Jeny, tak, ta gra się naprawdę nie laguje.
Ale lecimy z tym z koksem jeszcze raz. Możliwe, że nikt nie przyjmuje friendów youtubera. Dobra, jak zobaczycie kogoś takiego, kto ma nick Gilatisnef44, to po prostu to będę ja. Będziecie mieli szczęście spotkać youtubera. Dobra, a co w tym chodzi? Czemu tu stoi? Aha, ten gość, co mówi baba, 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 baba. Nie chcę tego! Nieładnie. Och, nieładnie. To też mogę spełnić? To spełnimy. Dobra, jesteśmy kwiatkiem. Takim nietypowym, ale miłym. Wow, co to mi tutaj wyrosło? Ja chodzić nie mogę. Dobra, teraz mogę. Chodzimy tu. Woo! Pędzi? Jest zombiak! Nie. To jest jakiś spawner? No. Ciebie pozdrawiam. Gabriel. Ciebie też pozdrawiam. Chociaż nie zwracasz na mnie uwagi, się ze mną nie bawisz. Pozdrawiam cię. Myślę, że od tego pozdrowienia od dzisiaj się to zmieni. Gram w Plants vs Zombies! Zrozumcie to. Gość! O Jezus! O Jezus! Jakiś chory. What the fuck? Skoczymy do lawy! Nie, to będzie samobójstwo. O Jezus. Nie możemy skakać do lawy, bo będzie to niemiłe dla naszego kwiatka. Czemu to się nam tak laguje?
Jezus Maria, czemu to się nam tak laguje? Czemu tu są mózgi porozrzucane? Aha, bo tam są zombie. Dyn, dyn. Wow! Ale się wesoło. I tam jest zombie! Nic, zostawiamy, strzelamy. Wow! Zombie! Ale gadaliśmy. Ekstra. Tu jest zombiak! Nie wiem, ile ja mam życia, ale go pokonaliśmy! Jej! Loading? Nie, reloading. Nie rozumiem. Czemu ty przy spawneru, człowieku, stoisz? Gra mi się, znów mi się baguje, Jezus Maria. Ja nie. Napiszcie w komentarzach, czy wy też w tą grę znacie, czy w nią graliście kiedyś. Bo ja ją znalazłem dopiero dzisiaj. 10 minut temu. Tam zero życia i jeszcze żyje. What the fuck? Ej, oni mają bazuki, ja stąd uciekam. No jakby mnie zabili, to było niemiło. Czemu tutaj nie można przejść? Oh my god! Oh my god, o, jest ze mną jakiś grzybek. No Boże święty, że jest ze mną jakiś grzybek, Panie Bogu. Panie Jezusie. Dobra, jak teraz umrę, to to będzie koniec tego odcinka, więc lepiej kibicujcie mi. Ja nie wiem, mam mało życia. 6 na 200. Woo! Kto tak strzela? Jezus Maria! Młody! Uciekać! Bo tutaj się strzela! Tutaj się strzelają jakieś ludzie. O Boże! Trafila mnie! Nie wiem, jaki dobry on. Gościu tutaj był dobry. O, mogę być jeszcze, to jeszcze sobie rundkę zagramy. Nie. Dobra, moi drodzy. Do widzenia. To było na tyle tego odcinka, więc pozdrawiam was, pozdrawiam Mateusza, pozdrawiam Gabriela. No i wbijajcie subskrypcję, dawajcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam.